Nazywam się Natalia Durejko. Serdecznie zapraszam na moją wystawę, która odbywać się będzie w Galerii Schody na ulicy Nowy Świat trzydzieści dziewięć. Jest to wystawa malarstwa pod tytułem Chodź, opowiem Ci bajeczkę. Wystawa będzie od trzynastego lipca do dwudziestego szóstego lipca. Tytuł jest, myślę, adekwatny do, do całej reszty, dlatego że opowiadam o swoim życiu w formie obrazków. Wszystko, co zawiera się na obrazach, jest tym, co przytrafiło mi się w życiu, co mnie zainspirowało, co mnie ucieszyło, niekoniecznie zasmuciło, ale to, co, to, co maluję, to, to jest przede wszystkim wielka radość dla mnie. Malując, spełniam się w stu procentach i, i tego chciałabym się trzymać zawsze. Tylko przeczytam wiersz, który na moją prośbę napisał ktoś, kto jest mi bardzo bliski i, i rozumie to, o czym maluję. Malarstwo, czym jest moje, to nastroje dobre i złe nastroje. To są cykle barwnych wspomnień, zwiewnych, stałych, już przebrzmiałych, takich też, co nie istniały lub nie istnieć prawa miały, co się snuły cicho we śnie, nocną porą łzą na wietrze. Nocną porą to malarstwo, jasnym świtem, mokrą rosą, co na nogach, gdy na boso, śmiechem dzieci, dzieci płaczem, chwilą już jej nie zobaczę. Słowem, krzykiem i piosenką, zwiewną latem jej sukienką, rysowaniem i zmywaniem krech, co kryją się na ścianie. Linią jeszcze giętką, śmiałą, plamą czasem oszalałą, rymem różu do zieleni, grą przedziwną barwnych cieni, akrylowym listem dni, co jak słońce w wodzie lśni, co go ślesz na białym płótnie w przyszłe, ciepło, chłodne dni.